Hej, siemanko, gramy w kolejną grę, tym razem gramy w Rocket League. Nie jest to świeżynka, ale jest nowy tryb w grze, jest to koszykówka. Także coś nowego, coś, co warto sprawdzić, tym bardziej, że jest to darmowy dodatek, więc...
Tak, i gramy we dwójkę na podzielonym ekranie.
Bo tak się chyba najlepiej gra w Rocket League. W ogóle można grać, podejrzewam, że nawet w 4 osoby, ale no nie mamy 4 padów, mamy 2 pady.
No i kanapa jest trochę za mała na cztery osoby.
Kanapa jest za mała, ale w każdym razie można. No i ten tryb, jak sama nazwa wskazuje, polega na tym, że samochody uderzają w piłkę do kosza.
O, widzę, że już gramy z kimś, kto bardzo ogarnia tę grę. Już to widzę po jego ruchach.
Wiesz, wszystko tutaj można jeszcze odwrócić w razie czego.
Wszystko się może zdarzyć.
Nawet jak jest wynik 3-0, to dosłownie w 30 sekund można wykręcić takie coś, że po prostu wygrywa się całe spotkanie.
Boom.
No jak ktoś grał wcześniej w Rocket League, no to chyba wie, czego się spodziewać. Po prostu jeździmy tymi samochodami i staramy się
Tak, tylko zamiast do bramki trzeba piłkę do kosza.
do kosza, a kosz
Ups. Czyżbym sam bo ja strzelił?
jest tak zawieszony, że ciężko tam do niego trafić.
Nie. Tak, na pewno wyniki są niższe niż w przypadku wersji piłkarskiej.
Ale da się, da się. Tak, w Rocket League jest tryb piłkarski, czyli ten standardowy. Jest tryb hokejowy, który jest świetny. I naprawdę tam fizyka robi swoje, bo ten krążek jest naprawdę ciężki i zupełnie inaczej się gra. No i teraz gramy w koszykówkę i tu też zupełnie inny gameplay jest. Jakby mechanika ta sama, musimy wcelować piłkę w odpowiednie miejsce. No ale te otwory są, pomimo tego, że są duże, no to jednak są, że trzeba wpakować piłkę jakoś od góry, no to wiadomo, koszykówka.
To są w takim niewygodnym trochę położeniu.
Także łatwo nie jest, no ale robimy co możemy.
O!
Zobacz, stary.
Wpadnie?
Padnie chyba.
Oj, centymetry, dosłownie.
Ajajaj. No ale trafienia cieszą tak samo jak trafienia w przypadku trybu piłkarskiego.
Myślę, że nawet bardziej cieszą, bo tutaj są takie bardziej skillowe te uderzenia.
Tak.
Nie wystarczy wtoczyć tej piłki po prostu, tylko trzeba naprawdę jakoś uderzyć ją tak, żeby ona tam rzeczywiście do tego kosza wpadła od góry.
Ale sam charakter rozgrywki jest no, taki sam, czyli właściwie ktoś, kto nie grał wcześniej w gry, może po prostu odpalić Rocket League'a i się dobrze bawić. A nawet wykręcić jakieś niesamowite akcje, ale myślę, że nie ma startu do ludzi, którzy wrzucają swoje jakieś super triki na YouTube'a. Tam po prostu...
Patrz, będzie, będzie, będzie.
To ty strzeliłeś?
Nie, ty. Gdzieś tam się odbiła.
Panie!
Zostałem z tyłu, żeby pilnować akcji, zobacz.
Panie! To naprawdę ja byłem?
No tak. Nie, to przeciwnik, ale...
A, no dobra, ktoś mi pomógł, ale liczy się na moje konto, tak?
Tak, ostatnim graczem z naszej drużyny, który dotknął piłkę, byłeś ty, więc gratuluję.
Dopisek pro, także wszystko tutaj się zgadza.
Pro life.
Ciekawe, czy ta maska myszy mi jakoś pomaga w odbijaniu tej piłki. Podejrzewam, że raczej nie.
Na pewno mi śmigiełko pomaga mi w lataniu na pewno.
<laughs>
<laughs> To jest pewne.
Ja się postaram wykręcić jakąś akcję, wiesz, jadąc po ścianie, ale chyba mi się nie uda.
O, wybij piłkę najpierw, bo...
O, <laughs> co tu się dzieje? Dobra, dobra.
Co tu się wyprawia?
Trzeba oddalić zagrożenie, Bartek.
Dobra.
Chyba się zaciąłeś gdzieś tam z tyłu.
Nie, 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 jestem tuż za tobą.
Brama? Siedzi?
Nie siedzi, no co ty. Podaj.
Przez chwilę nie wiedziałem, gdzie jestem. Dobra.
Fuck.
Tutaj dobrą strategią jest
Jest atakowanie przeciwników <laughs> zamiast piłki.
jazda na pałę po prostu. <laughs> Liczenie na to, że jakoś się uda. No nie ukrywajmy, no Rocket League to nie jest tylko czysty skill, ale też czyste szczęście. Przydaje się na pewno.
Tak, no to jest gra, w której od ilości szczęścia zależy też wynik bardzo często.
No, często jakoś kompletnie randomowo uderzę tę piłkę i nagle się okazuje, że trafiam sam środeczek. A kiedy się staram, to nie trafiam, więc ja nie rozumiem tego. 2 na 10.
Nie, na razie 1-0.
Ale z chęcią zagrałbym z Korwinem jeszcze w tą grę.
Tylko że Korwin musiałby cały czas po prawej stronie, wiesz, ekranu.
No tak, na prawicy.
Czyli dzisiaj ja jestem korwinistą w naszym zespole.
I musiałby też grać na czerwoną bramkę, nie? Wiadomo.
No tak, no przeciw czerwonym zawsze. Nie mógłbym moim samochodzikiem jeździć czerwonym. I to jeszcze z mrygającym jakimś czerwonym znaczkiem. To już było wszystko.
Zawsze by Rage Quita dawał. Patrz, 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 patrz.
Opa! Teraz moja.
My tu gramy bez dźwięku na potrzeby tego wideo, ale podejrzewam, że są fajne odgłosy, jak śmigamy po tym parkiecie. Słyszałem przez chwilę, jak to brzmi i to naprawdę jest fajne.
Niczym Kobe. No i teraz wpakuję, wpakuję.
No, no, no! Siedzi!
Nie.
Nie dzisiaj. Ale wygrywamy póki co.
Fuck. No ej, siedzi jak Trynkiewicz w więzieniu.
Akurat powiedziałem, że wygrywamy i jest remis.
To jeszcze jakiś Gerwin.
Oj, Gerwin, Gerwin. A tu wiesz, jest crossplay, nie? Czyli też mogą z nami grać gracze PC-towi. PC Master Race.
Tu siedzą PC-towi gracze. Tak. Na padzie.
No ja też trochę na PC gram, ale w Rocket League świetnie się gra ogólnie na konsoli.
W Rocket League grać tak samo na konsoli, jak i na komputerze, tylko że na komputerze warto też grać na padzie w tę grę, bo to jedna gra jest...
No wiadomo, no. O nie!
Wypadnie, nie ma.
Wszystko przewidziałem, to jest czysta kalkulacja. Naprawdę, trójka z matematyki, z fizyki robi swoje.
Chyba w podstawówce.
Nie no, w podstawce jeszcze nie miałem fizyki. Ale ogólnie pozdrawiam panią od fizyki, ona mnie nauczyła wielu sztuczek. <laughs> Źle zabrzmiało. Ale naprawdę dzięki niej wiem po prostu, jak piłka do kosza się odbija od parkietu.
Dzięki niej już przegrywamy. Robisz kalkulację na bieżąco, tak?
A, przegrywamy, okej, fajnie. Ogólnie strasznie ciężko się komentuje akurat tę grę. Wiem, że się ogólnie ciężko komentuje grając. Ale Rocket League jest tak dynamiczną grą, że naprawdę ciężko...
Tomek Ogar Stachurski.
Czekaj, backflipa zrobię.
Dobra. Że ciężko cokolwiek sensownego powiedzieć grając i chcąc wykręcić jakiś fajny wynik.
Tomek, czy to w ogóle kiedykolwiek coś sensownego powiedziałeś? Nawet nie grając.
Generalnie nie.
Nie zdarza ci się to zbyt często.
Raczej nie mam takich
Przebłysków.
przebłysków świadomości. Nie, jak gram, to naprawdę wchodzę na wyższy level świadomości i po prostu totalnie się wkręcam w to, co się dzieje.
I tym oto sposobem przegraliśmy 1-2.
Było 1-0, przegraliśmy 2-1, 2-1, ale odblokowaliśmy sobie... Wow. Jakieś DLC chyba, crossplay.
Ciągnik widłowy.
Ciągnik.
Siodłowy.
Niebieski ciągnik, fajnie, fajnie.
Widłowy. Skąd mi się wziął ciągnik widłowy?
Nie wiem, ale bardzo mi się podoba.
Ciągnik siodłowy. Dobrze, i to byłoby chyba na tyle. Także możecie
Polecam, ściągajcie za darmo, super sprawa. Jak macie PS Plusa, no to gracie i tak za free. A jak gracie na PC, to warto sobie odświeżyć ten tytuł.